Sezon na pojazdy elektryczne już się zaczyna. Dzisiaj nowość od Engwe. Tym razem mam model L dwadzieścia Boost. Sprawdźmy, co mamy tutaj w środku. Rower dostałem z magazynu z Polski, więc doszedł do mnie tak w zasadzie w dwa trzy dni. Wszystko jest tutaj zabezpieczone styropianami, piankami. Zacznijmy może od tych pudełeczek. Zobaczymy, co tutaj się znajduje. Sprawdzimy, czy wszystko dotarło tak, jak powinno. E, tutaj tak, na start prawdopodobnie będzie ładowarka dwuamperowa. Do tego jest instrukcja obsługi do baterii. Dalej mamy klocki hamulcowe, jakieś śrubki, bezpieczniki, e, więc to są chyba elementy zapasowe. Są też trytytki. Zaraz zobaczymy, do czego one będą nam potrzebne. W zestawie mamy też pedały, no one są tu rozmontowane na czas transportu, żeby po prostu było to łatwiej przetransportować. To zaraz będziemy musieli wkręcić. Tutaj powinna być cała instrukcja z rozpiską. O, tutaj mamy klucz dziewiętnastka, osiemnastka, więc producent już w pudełku nam dodaje cały zestaw. O, tu mamy jeszcze piętnastka, czternastka, dziesiątka, ósemka. E, tu też są śrubokręty i imbusy. No, cały zestaw, który jest niezbędny do montażu, tutaj już jest w pudełku. Tu są też zaślepki na e, koła, na śrubki. Jeżeli chodzi o samą instrukcję, to jest ona w języku angielskim. Z tego, co tutaj widzę, to języka polskiego nie ma. Ale jeżeli chodzi o montaż, no to tak, na start mamy rozpisany cały zestaw, co, co tutaj powinno się znajdować i jak ten rower powinien wyglądać. No i krok po kroku mamy rozpisane, jak ten rower powinniśmy składać. Więc teraz może złóżmy go razem i zobaczymy, czy to będzie proste. Tu jeszcze znajduje się kolejne pudełeczko. Zobaczmy, co my tutaj mamy. W tym drugim pudełku, z tego co się orientuję, to jest chyba bagażnik na przód, bo tutaj ten rower jest wyposażony w dwa bagażniki. Wydaje mi się, że to, ten właśnie model będzie dedykowany dla e, kurierów, dostawców Glovo e, czy Pyszne kropka p l. No bo no, nie ma co ukrywać, te właśnie rowery od Engwe cieszą się sporą popularnością w dużych miastach, gdzie no, sporo osób dostarcza jedzenie, więc tutaj wtedy łatwo możemy odłożyć torbę i przetransportować właśnie naszą dostawę. Tutaj mam informację, że jest to bagażnik maksymalnie na trzynaście kilogramów. No i teraz czas na rozmontowanie tych wszystkich zabezpieczeń i wyciągnięcie roweru, bo w odróżnieniu od Engwe na przykład E P dwa Pro, który testowałem w tamtym roku, no to tutaj ten model jest w całości, nie jest on składakiem, więc zobaczmy, czy ja dam radę to wyciągnąć, bo no jego waga to tam w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu kilogramów. No, ale nie jest źle. Sprzęt już wyciągnięty, teraz trzeba pościągać wszystkie zabezpieczenia. Tak jak wspomniałem, całość przyszła do mnie z magazynu z Polski, ale no jak widzicie, to nie jest produkowane w Polsce, tylko w Chinach, więc no te zabezpieczenia muszą być porządne. Wszystko mamy tutaj pozalepiane taśmami. Najważniejsze elementy są pospinane grubymi trytytkami, więc po prostu no chwilę to zajmie, żeby to odbezpieczyć. No i dalej będziemy musieli to skręcać. No dobra, no to chyba mam już wstępnie rower rozebrany z tych zabezpieczeń. Zostało tu jeszcze siodło, które jest też pozaklejane. No spoko, spoko, że producent tak to zabezpiecza, bo przynajmniej podczas transportu no on praktycznie nie ma szans, żeby cokolwiek tutaj się stało. No i kupując to urządzenie, no, trzeba je sobie poskładać. Dla jednych to będzie minus, a dla drugich plus, bo przynajmniej poznacie wszystkie elementy i jak coś Wam się będzie działo, no to zawsze łatwo będziecie mieli do tego dostęp. No i też mamy w razie czego od razu już klucze. Siodło fajne, miękkie, wygodne. Dobra, teraz tak, odkładamy to na bok. Tu mamy jeszcze ten błotnik na przód. Wydaje mi się, że najpierw powinniśmy zacząć od samej kierownicy i ją zmontować. Kierownica, o, jak w B M X-ie. Tutaj musimy pewnie rozkręcić te zabezpieczenia, śrubki. Kierownica już zamontowana, przykręcona, więc teraz krok numer dwa, montujemy tutaj przednie koło. Musimy odkręcić tą śrubę i koło już ma fabrycznie zamontowaną drugą śrubę. Koło mamy zamontowane i skręcone. Teraz czas na błotnik i lampkę. Tutaj mamy śruby do montażu tego błotnika. Tutaj też odkręcamy śrubkę i zaraz ją będziemy skręcać i od razu pamiętajcie, żeby też zamontować tutaj lampkę.
Dobra, z tą lampką to trochę żartowałem. Jak nie montujecie tutaj bagażnika, no to wtedy można ją sobie zamontować tutaj. Ale jeżeli chcemy zamontować ten bagażnik, to najpierw trzeba ją odplątać, bo ona jest tutaj zaplątana. Teraz odkręcamy śruby, jeżeli ich jeszcze nie odkręciliście. Montujemy bagażnik i lampka będzie tutaj już wtedy na tym bagażniku. Ja teraz to skręcam i zaraz krok następny. Kiedy bagażnik się składa, to ja może od razu przygotuję pedały. Ja też musimy rozpakować. O, fajnie, bo są chyba z jakiegoś metalu. No, raczej nie jest to plastik. I tutaj od góry mamy napisane, to jest lewy, R, right, prawy. No tylko pamiętajcie, żeby później jeszcze to tak na maksa docisnąć, dokręcić, no bo jak odpadną wam pedały, to nie biorę na siebie odpowiedzialności. Ach. Dobra, tutaj już mamy bagażnik prawie gotowy. Teraz tylko jeszcze zostało nam zamontować tą lampkę. Zrobiliśmy mały błąd, bo przewody puściliśmy tak jakby z prawej strony, jak jesteśmy od tyłu, tutaj z tej strony są z lewej. One powinny iść tu i tu jest też specjalny uchwyt, gdzie te przewody powinny się chować. Przez to, że puściliśmy to źle, lampka nam nie sięga, więc teraz muszę przełożyć kierownicę i te przewody i dopiero wtedy skręcić lampkę na nowo. I mamy sukces, lampka zamontowana. Teraz tutaj musimy wszystko zabezpieczyć trytytkami. Końcówkę odcinamy. Dodatkowo, tak jak już wcześniej mówiłem, mamy tu zaślepki na te śruby. Zakładamy. I powiem Wam, że no już jesteśmy prawie na ukończeniu. Rowerek tak się prezentuje. Teraz tylko zostało nam włożyć jeszcze siodło. Tutaj też mamy znacznik minimum, ile one tak jakby powinno minimalnie wystawać, bo no jak będzie mniej, no to tu no może się po prostu ta rura złamać. I mamy tak jakby dziesięć poziomów regulacji. No i teraz tak w zasadzie już mamy rower gotowy, tylko czas na pierwsze uruchomienie. Do pierwszego uruchomienia potrzebujemy kluczyki. Mamy tu dwa kluczyki w zestawie, one są też przypięte na trytytce. Ściągnijmy je. Aby uruchomić rower, tutaj mamy tą całą główną baterię. Bateria ma pojemność trzynaście amperogodzin. Jest to czterdziestoośmiowoltowa bateria. No i tu jest nam potrzebny kluczyk, którym przekręcamy na on. Teraz rower powinien być aktywny. Jeżeli chodzi o kierownicę, to jest ekranik główny. Tu mamy Klasyczny dzwonek. Tu są hamulce naprzód, hamulce na tył. Osprzęt to jest Shimano. Ogólnie są to przerzutki Shimano Tourney, czyli no najtańszy Chińczyk. Znaczy no nie do końca najtańszy, no bo to już jest Shimano, więc no nie ma tragedii. E, są też tańsze Chińczyki, no ale z Shimano to chyba są ich najtańsze przerzutki, no ale ogólnie są to e, dobrej jakości przerzutki. E, przy Engwe E P dwa Pro miałem te same i na chwilę obecną nie mam tutaj większych zastrzeżeń. E, jak widzicie, tu mamy jeszcze regulację. E, ogólnie powiem Wam, że jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia z tym rowerem, no to jest e, fajny, jest dużo mniejszy niż ten E P dwa Pro, e, bo tamten, tamten był co prawda składakiem, czyli mo-, mieliśmy tutaj możliwość jeszcze go złożenia w pół, no i jeżeli byśmy chcieli transportować, no to to było wygodniejsze, ale jeżeli nie planujecie, chcecie mieć po prostu mniejsze, lżejsze urządzenie, no to ten zdecydowanie jest zgrabniejszy, sama rama jest naprawdę cieniutka. No i teraz czas na pierwsze uruchomienie. Tutaj na tym ekraniku będą wyświetlały się dane, a z dołu mamy tutaj sterowanie. Jeszcze tego wszystkiego nie skręciłem, ale to zaraz wykonam. Tutaj przytrzymujemy przycisk włączania. Już nam się wyświetla jakaś informacja i tutaj plusem i minusem zmieniamy tryby. Mamy do wyboru pięć trybów, no i od tego zera, czyli zero to jest tryb bez wspomagania. Później czym wyżej, tym te wspomaganie i prędkość będzie mocniejsza, wyższa. Żeby włączyć tą lampkę z przodu i oświetlenie z tyłu, przytrzymujemy dłużej plusa. Wtedy na ekraniku mamy też informację. No i tutaj lampeczka, którą montowaliśmy, jest z przodu. Oświetlenie też jest na czerwono z tyłu, więc powinniśmy być dobrze widoczni. I to, co wyróżnia ten model, bo to jest L dwadzieścia w wersji Boost, to tutaj mamy przycisk B, czyli jest to właśnie boost, dodatkowa moc, e, dodatkowe przyspieszenie dla tego sprzętu. Dobra, może czas na pierwszą przejażdżkę. Na razie ruszyliśmy na trybie zero, czyli bez żadnego wspomagania, e, więc tutaj tak jakby tylko siłą własnych nóg jedziemy. No, powiedzmy, że jedzie się jak na klasycznym rowerze, nie ma wtedy większego oporu. Przyciskając, zmieniając na jedynkę, już. Teraz jest zdecydowanie lepiej. No, pewnie widzicie, obraz Wam się mocno trzęsie. Jedziemy tutaj po polu, po nierównościach i rower daje sobie radę bez problemu. Na plus z przodu mamy spory amortyzator, więc on jakieś tam nierówności będzie wyłapywał. Dwójeczka. Od razu mamy większego boosta.
A teraz sprawdźmy jeszcze, jak jestem na dwójeczce. Przyciskam boost. O, a od razu rower dostaje kopa i naprawdę szybciej przyspiesza. Teraz jeszcze może wzniesienie. Zobaczymy, jak on sobie o, pod górę wjedzie. W sumie bez większych problemów. No, powiem Wam, że nie mogę się doczekać dłuższych testów i przejażdżek na tym sprzęcie, bo wydaje się być fajny, zgrabny. To, że ma taką niedużą budowę, to mi się bardzo podoba. Do ruchu miejskiego i tak jak mówiłem, dla Glovo czy dla pyszne kropka p l może to być hit, bo tutaj kładziemy sobie torbę. Dodatkowo z tyłu mamy bagażnik. No i kurczę, jeździmy po mieście, nie ma problemu. Na wspomaganiu szybka jazda. To, że to jest fat bike, to grube opony cztery na dwadzieścia. Wjeżdżamy sobie tutaj w teren jakimiś tam ścieżkami, yy, rowerowymi, czy po prostu jak gdzieś musimy przejechać przez park, nie ma tu największych problemów.
Teraz jeszcze macie ujęcie od boku, jak to wygląda. No i ja zabieram się za pełne testy tego urządzenia. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć.
Sprawdźmy jeszcze V max. Mam siódmy bieg. No i trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Jeszcze włączmy boosta. Nie, to już przy tej mocy nic ten boost nie daje, ale trzydzieści dwa na godzinę jest bez problemu osiągalne. Powiem Wam, że jazda jest naprawdę przyjemna. Jak coś, to linki, kupony do tego sprzętu znajdziecie w opisie pod filmem.